Kim dla ciebie jest Jezus? Trudne pytanie. Dla mnie jest niczym. Być może jest kimś dla tych, którzy uważają się za chrześcijan, ale dla mnie jest niczym. Dlaczego w niego nie wierzysz? Ja w nic nie wierzę, ale nie wierzę też w ludzi. Wierzę w naturę. Wierzę w karmę, ale nie w ludzi. Ani w Mojżesza, ani w Mahometa, ani Jezusa. Moim zdaniem to tylko symbole. Trzeba zagłębić się w Stary Testament, który przez wielu chrześcijan jest po prostu ignorowany.
Yeah. Well, you know what? The Bible is about 1/4 Bible prophecy.
Tak, Biblia w 1/4 to przepowiednia, to oznacza, że to coś, czego nie można zignorować.
Now, that means that it's something you can't ignore.
Gdyby biblijne przepowiednie były 1% Biblii, to i tak byłyby istotne.
If Bible prophecy was 1% of the Bible, it would still be important. But if it's over 25% of the Bible was prophetic at the time it was written, that means that God wants us to understand things.
Ponad 25% Biblii było przepowiednią, gdy była spisywana. To oznacza, że Bóg chce, abyśmy coś zrozumieli.
And you might remember in the New Testament, Jesus chastised the Jewish leaders for not understanding the signs of the times.
Pamiętajcie, że w Nowym Testamencie Jezus beształ przywódcę Żydów za to, że nie potrafi odczytać znaku czasów.
I wonder if Jesus would say that to some Christians today if he were speaking to us.
Ciekawe, czy Jezus powiedziałby to samo dzisiaj niektórym chrześcijanom? Spróbujmy teraz coś uporządkować w czasie. Chodzi mi o tę wojnę między narodami Gog-Magog, którego dokładnego czasu Biblia nie podaje.
The Bible does not say specifically when that's going to Well, I believe that's going to happen in the end times, number one.
Ja sądzę, że nastąpi to w czasach ostatecznych.
And I say that because in Ezekiel 36 through 39, it says that it's going to take place in the last days and the latter years.
Po pierwsze, w księdze Ezechiela, rozdział 36-39 pisze, że to nastąpi w ostatnich dniach i ostatnich latach.
Right. That always points to the end times.
A to odnosi się do końca czasów.
And then the scriptures do give us some chronological clues.
Ten zapis podaje nam dwie chronologiczne wskazówki.
For example, the text says specifically that first Israel must become born again as a nation.
Najpierw Izrael musi się odrodzić jako naród, a następnie, dodaje, Żydzi z całego świata zaczną powracać do Ziemi Świętej.
And then Ezekiel says, Jewish people from all over the world, from all the countries of the world, must flow back to the Holy Land.
Obserwujemy to od dekad, odkąd Izrael stał się jednym narodem.
We've been seeing that every decade since Israel Became a nation again. And then there's going to be a coalition of nations that arise against Israel, including Russia, Iran, Turkey, Sudan, Libya, and the nations around them.
Wtedy to powstanie koalicja krajów, które wystąpią przeciwko Izraelowi, czyli Rosja, Iran, Turcja, Sudan, Libia i inne narody ościenne.
Why
Specifically, it talks about two great battles that are going to take place in a time period the Bible calls the tribulation.
W szczególności mowa tu o dwóch bitwach, które według Biblii rozegrają się w tak zwanym okresie turbulencji.
And I want to talk about these two battles today and what the Bible says and the nations that are going to be involved.
I dzisiaj chciałbym porozmawiać o tych bitwach. Co mówi o tym Biblia? O narodach, które w niej będą uczestniczyć. To naprawdę ciekawe i na pewno Was zainteresuje.
It is very, very interesting, and I think you'll find it fascinating as we talk about it.
Obserwując przebieg wydarzeń na Bliskim i Środkowym Wschodzie w oparciu o proroctwa biblijne, sytuacja przedstawia się następująco. Tworzy się koalicja państw, w skład której wchodzi Gog, lider krainy zwanej Rosz, czyli dzisiejsza Ruś, Persja, dzisiejszy Iran, który współpracuje militarnie z Rosją chociażby podczas wojny na Ukrainie, Put, dzisiejsza Libia, wróg Stanów i Zachodu, Kusz, kiedyś część Egiptu, później Etiopia, teraz Sudan, książę Meszek i Tubal to są nacje zamieszkujące Turcję, Gomer, dzisiejsza Turcja, Beth-Togarma, kraje leżące na północ od Izraela, więc Syria, Liban, może nawet Irak i wreszcie Magog, byłe republiki Związku Radzieckiego, włącznie z Afganistanem. Kraje te najadą Izrael, chcąc zetrzeć go w pył. Ich ostatnia bitwa, zwana Armagedonem, rozegra się pomiędzy górą Har Megidon, zwaną także górą Megidon, a doliną Izrael. O tym wspomina Księga Objawień. I wszystko by się zazębiało z wyjątkiem dwóch elementów, ale o tym za chwilę.
If you're just joining us this morning, you're in for a horrific surprise. Rescue crews are making their way to the scene.
Nie rozumiem tego słowa. Babilon upadnie. Nie będzie wody. Babilon upadnie.
Zbiorą radę przywódców tych państw i powiedzą: połączmy się i zmiećmy ich jako naród, tak aby słowo Izrael zostało zapomniane na zawsze. Oto co rzekł wiekuisty Pan. Jestem przeciwko tobie, Gog, i przeciwko tobie, książę Meszek i Tubal. Persja, Kusz i Put będą z wami razem, wszyscy uzbrojeni w tarcze i hełmy. Także Gomer ze swoimi oddziałami oraz Beftogarma z dalekiej północy ze swoimi. Wiele narodów będzie z wami. Ty, twoje wojska i wiele narodów pojawicie się jak burza, jak chmura zakrywająca ląd.
Kilku polityków będzie aresztowanych. I od tego się zacznie. Ale pamiętajcie, aresztowanie kilku polityków. Cholera, to może to być jakiś zamach stanu. Gdzieś. To jest wszystko przygotowane prowokacyjnie. Słuchajcie, ale obawiam się, że może to mieć to związek z tym, że to wszystko, co się teraz dzieje, a potem jedna prowokacja, która jest już dawno zaplanowana, to aresztowanie tych polityków. I od tego się wszystko zaczyna. Cholera, to może wcale nie chodzić o duże państwo. Uwaga, to może nie chodzić o duże państwo, ale świat się zetrze w stosunku do tego niedużego państwa. Będą dwa fronty w stosunku do niedużego państwa. Jedna i druga strona. I one będą przeciwko sobie.
I agree with the principles that Jesus advocated,
Zgadzam się z zasadami, których bronił Jezus.
and that
W nauczaniu Jezusa jest wielka mądrość, a ja się z nią zgadzam.
there's great wisdom in the teachings of Jesus, and I agree with those teachings.
A takie rzeczy jak nadstaw drugi policzek są bardzo ważne, ponieważ są przeciwieństwem określenia oko za oko.
Now things like turn the other cheek are very important because, as opposed to an eye for an eye, an eye for an eye leaves everyone blind.
Oko za oko doprowadza tylko do ślepoty.
So forgiveness,
Tak więc przebaczenie jest bardzo ważne.
is important, and
I traktowanie ludzi tak, jakbyś sam chciał być traktowany. Kochaj bliźniego jak siebie samego.
treating people as you would wish to be treated, love thy neighbor as thyself.
To bardzo ważne.
Very important.
Zajmując się historią proroctw i przepowiedni, a w tym oczywiście proroctwem Ezechiela, do jego spełnienia brakowało mi jeszcze dwóch elementów na tle realiów geopolitycznych. Do niedawna bezpośredni najazd na Izrael był praktycznie niemożliwy przez wzgląd na potężnego sojusznika Izraela, czyli Stanów Zjednoczonych. A proroctwo mówi wyraźnie, że najeźdźcy swą ilością będą jak chmura na niebie.
Zepchną resztki Izraelitów na tereny pustynne i tam dopiero z łaski Boga i dzięki jego interwencji wróg polegnie. Nie ma ani słowa o kimś, kto stawiłby się wojskowo za Izraelem. Więc co ze Stanami, silnym sojusznikiem? No, chyba że wtedy ów sojusznik nie będzie już taki silny. I stało się. Wszyscy Państwo widzicie, że Ameryka Północna upada na kolana. Tak źle tam jeszcze nie było. Gdyby nie sztucznie zwiększona dziura budżetowa, już dziś byłaby bankrutem. Nie ma co mydlić sobie oczu. Nie jest to już mocarstwo numer jeden. I według wizji przepowiedni nigdy już nim nie będzie. Numerem pierwszym są obecnie Chiny. Cień w stylu porażki wisi nad Stanami. Gdyby nie arsenał broni, to imperium byłoby już dzisiaj legendą. Ale tego arsenału starcza im obecnie ledwie na ewentualną samoobronę. Owszem, będą jeszcze próbować pokazać swe pazury, ale to będą już tylko desperackie odruchy. Z całą stanowczością powiadam wam, że to koniec Ameryki jako imperium. Upadną jak kiedyś Cesarstwo Rzymskie, które trzymało się jakoś przez 200 lat. I prawie wszystko jasne, bo został już tylko jeden ostatni element układanki – czerwony smok. Oto fragmenty przepowiedni. Czerwonemu smokowi z 7 głowami, 10 rogami, który ogonem zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzuca je na ziemię, przeciwstawcie mojego anioła lecącego z nieba, który trzyma wieczną Ewangelię otwartą, również na stronach, które dotąd były zamknięte. A teraz święty Jan. I pokłon oddali smokowi, bo władzę dał bestii. Siostra Łucja Santos z Fatimy, 26 listopad, 57 rok. Wojska żółtej rasy będą niszczyły i równały z ziemią wszystkie miasta i wsie zamieszkałe przez ludność białą. W wojnie tej zginą także miliony Chińczyków. Już na początku wojny ma dojść do niespotykanych zjawisk atmosferycznych, które przyczynią się do jej szybkiego zakończenia i tak bardzo zaskoczą Chińczyków, że opuszczą Europę. Zatem, żeby koalicja państw bez większych obaw napadła na Izrael, muszą się nie bać reakcji Stanów i to właśnie mogłoby nastąpić już w niedługim czasie. A ponadto muszą mieć wsparcie w kimś, kto jest wielki, silny i nie mający nic wspólnego z chrześcijaństwem. A to są Chiny. Ale ciągle się zastanawiałem, co może tak bardzo powiązać smoka z koalicją antyżydowską. I stało się. To BRICS, o którym pewnie większość jeszcze niedawno nic nie słyszała, a dziś stał się faktem i szybko zaczyna się powiększać. BRICS, czyli Brazylia, Rosja, Indie, Chiny i kilka innych państw, a od przyszłego roku również Iran i wiele kolejnych państw, które bardzo chcą dołączyć do nowej Unii Walutowej, która ostatecznie zdetronizuje dolara. Czy w takim układzie Chiny nie będą wspierać i bronić swoich partnerów, którzy przyczyniają się do wzrostu potęgi Chin? Odpowiedź jest tylko jedna. Tak.
אבל לפי, יש, כאילו, למה הוא לא?
Dlaczego Jezus nie może być Mesjaszem?
כאילו, מה צריך להיות? שהוא יהיה משיח, או מישהו יהיה משיח?
Co by musiało się stać, żeby tak go nazwać? Po prostu nie jest Mesjaszem i tyle.
הוא לא משיח. אוקיי.
Przypomniałem Państwu proroctwo Ezechiela sprzed 2,5 tysiąca lat, które dzisiaj sprawdza się na naszych oczach. I tak układanka dobiegła końca. Pozostaje tylko pytanie, jak zawsze zresztą, kiedy? Wszystko wskazuje na to, że niedługo. Fundamenty zostały już stworzone. Reszta w rękach Boga. Do usłyszenia.